Mamy bardzo szeroką ofertę, specjalizujemy się w takich alkoholach wysokogatunkowych, bardziej specjalistycznych. Są to alkohole mocne, whisky, wina, koniaki, cygara, tak naprawdę z całego świata. Na tle konkurencji wyróżniamy się na pewno szerokim wyborem asortymentu yy, oraz własnym importem, który mamy wiele marek yy, win włoskich, na przykład Olivero, Rivetto, yy, czy z Hiszpanii również. No i na pewno jeśli chodzi o obsługę, staramy się wyróżniać, tutaj konkurować, bo znamy asortyment i, i dobieramy go wedle życzeń i potrzeb klienta, żeby był usatysfakcjonowany i zawsze do nas wracał. Przede wszystkim szczycimy się luksusowymi markami, wielkimi winami super Toskany typu Sassicaia, Ornellaia, gdzie są niesamowite roczniki i te wina nie są dostępne wszędzie, tylko wyłącznie w takich specjalistycznych sklepach. Czy są to koniaki, też takie limitowane edycje pojedynczych butelek typu Hennessy, Hennessy Richard, gdzie no, ceny tych koniaków też są już mm, około dziesięć tysięcy i wzwyż, tak? Więc no, tego raczej nie znajdziemy w takich niespecjalistycznych sklepach. Szampany jak najbardziej również mamy w naszej ofercie, też są to takie perełki, są to klasyki, których domagają się klienci, ale są też bardziej takie wyszukane i, i rocznikowe szampany, tak? Wydawane w najlepszych latach, które no, nie są wypuszczane co roku. Nasza oferta jest skierowana zarówno do klientów indywidualnych, którzy dobierają sobie produkt na prezent, tudzież do, do kolacji, do obiadu, jak i również do firm, tak, gdzie mamy szereg y, produktów y, ekskluzywnie opakowanych. Robimy również kosze upominkowe, zestawy, gdzie firmy jakby z tego korzystają, aby y, obdarować własnych pracowników czy, czy y, swoich jakby także klientów potencjalnych. Promujemy też również nasz rynek. Mamy szereg nalewek naszych polskich. Nalewki staropolskie, nalewki wawelskie. Jak najbardziej one są bardzo dobrej jakości, bardzo dobry owoc, bar- bardzo ładne butelki też występują w zestawach. To również jest w naszej ofercie. Najwięcej informacji będzie na naszej stronie internetowej w w w kropka salon win kropka p l, gdzie zapraszamy, jednak tam nie są też wszystkie produkty, bo, bo bardzo często przybywa nowości, więc chętnie też zapraszamy do naszych salonów w Warszawie. Jeden mieści się na Mokotowie, jest to ulica Dolna siedem, czynny od poniedziałku do soboty w godzinach dziesiąta dwudziesta druga, niedziela od dwunastej do dwudziestej oraz do naszego drugiego salonu w centrum Warszawy, jest to ulica Nowowiejska pięć, czynny od poniedziałku do soboty w godzinach dziesiąta dwudziesta pierwsza.